O! Nowa książka. No na pewno będzie ciekawa. Księga Całości kontynuuje swoją chwalebną tradycję przenoszenia nas w nowe obszary uniwersum. Tym razem to Grąb,
What did he say?
czyli dla mniej wtajemniczonych góry. Przyznam uczciwie, że na początku mojej przygody z Księgą Całości podchodziłem z rezerwą do pomysłu, który cała seria zdawała się przedstawiać, że kolejne tomy, a przynajmniej te najbliższe, będą przenosić nas w kolejne nieznane rejony świata. Ale po trzeciej odsłonie mogę powiedzieć, że autor jest na tyle wyrafinowanym twórcą, że absolutnie nie przeszkadza mu to w dostarczeniu po raz kolejny świetnej historii.
Well, that must have been wild.
Intensywnie dumając nad tą recenzją, doszedłem do wniosku, że przecież ja już podobnego zabiegu doświadczyłem, choć niekoniecznie za sprawą książek. Jeśli znacie taką serię gier nazywaną Elder Scrolls, to wiecie, że tam zastosowany był podobny myk. To znaczy, że każda odsłona serii przedstawiała inny obszar tego samego uniwersum. I podobnie jak w grze, tak samo jak tutaj doświadczając kolejnych tomów, tak otoczenie będzie różne, tak zwyczaje lokalsów będą różne, ale trzon, treść, wartość pozostaje ta sama. I tak też jest tutaj. Pomimo że jest to nowy obszar, to jest to autor, który wie, jak pisać, który bardzo dobrze orientuje się w swoim własnym uniwersum i niby powinno to być oczywiste, ale wcale tak nie jest, co pozwala mu bardzo szeroko rozpościergać, rozprzestrzeniać, rozsiewać swoją wyobraźnię na płótno tegoż uniwersum.
No shit.
Sama narracja jest tutaj niekonwencjonalna, to znaczy tak podążamy za protagonistką przez kolejne strony książki, chociaż uświadomienie sobie, kim jest ta protagonistka, a zanim uświadomimy sobie, że nie będzie to protagonista, trochę zajmuje. Co nie jest minusem, jest zabiegiem stylistycznym, który tutaj się sprawdza. Jednak kolejne Rozdziały to może za mało albo za dużo powiedziane, przynajmniej nieprecyzyjnie. Kolejne mini historie, które zawarte są w sobie, są ciągiem zdarzeń czasowych owej protagonistki, ale nie wszystkie następują bezpośrednio po sobie. To znaczy mamy sobie opisaną jakąś historię, potem mamy pewną przerwę czasową i wracamy do naszej bohaterki powiedzmy za 3 miesiące albo za rok. Więc nie mamy tutaj takiej jednej nici fabularnej, ale raczej przerywaną narrację, co absolutnie nie przeszkadza, tak jak już wspomniałem, w dostarczeniu bardzo interesującej historii, która wciąga, która zasysa i staje się stemplem jakości samego autora, bo jest to trzecia książka pod rząd, w której nie zawodzi.
Of course.
Muszę mu też pogratulować odwagi, bo są tutaj takie postaci, którym poświęca dużo stron i czasu na rozwój tych postaci, na przedstawienie ich motywacji, zdarzeń, połączeń ze światem, a także innymi bohaterami w tym uniwersum, tak żeby na sam koniec je zarżnąć. <laughs> I bardzo pozytywnie mnie tym zaskoczył wbrew pozorom, bo trzeba mieć jaja, żeby się na coś takiego zdecydować. A co ważniejsze, trzeba mieć jeszcze większe jaja tutaj, żeby być w stanie coś takiego dowieść.
Oh.
Postaci tutaj zaprezentowane, podobnie jak zresztą we wcześniejszych tomach, są bardzo ludzkie. To znaczy nie mamy tutaj rozbuchanych tyrad odnośnie wartości jakichś tam, odnośnie tego, kim ludzie powinni być. Nie mamy rozbuchanego ego autora, który chce przekazać tak naprawdę nie wiadomo co. Postaci tutaj są z krwi i kości, mają swoje słabości, mają swoje wartości, którymi się kierują. Bardzo dobrze opisane są ich pewne ułomności, które prowadzą do określonych zdarzeń, wyborów, konsekwencji. Trochę na zasadzie homo sum humani nihili a me alienum puto, o ile dobrze pamiętam i nie walnąłem się w wymowie, co oznacza, że jestem człowiekiem i nic co ludzkie nie jest mi obce. Tak właśnie jest w tej książce. Mamy przekrój bardzo szeroki, jeśli chodzi o spektrum charakterologiczne poszczególnych postaci. W związku z tym to jest bardzo prawdziwe. Książka nie ucieka od pewnych dyskusyjnych wyborów moralnych, od próżności, małostkowości, czasami głupoty, krótkowzroczności, poddawaniu się konwenansom społecznym, nawet wbrew swoim własnym interesom. W związku z tym dużo smaczków w tej książce, oczywiście jeśli ona Wam podejdzie. Tym niemniej muszę powiedzieć, że autor imponuje.
Bo ciężko znaleźć autora, który na przestrzeni trzech relatywnie grubych książek przynajmniej się nie potknie. A w przypadku tego autora, no nawet się chłopak nie potknął na przestrzeni tychże trzech tomów, co przynajmniej zasługuje na szacunek, a ja jestem zwyczajnie oczarowany i mam nadzieję, że podobny poziom będzie prezentowany w kolejnych tomach, a jest ich aż 6. Podsumowując, Serce Gór jest świetną książką, która wpisuje się w trend pisania świetnych książek tegoż uniwersum przez tegoż autora. W związku z tym nie mogę zrobić nic innego, jak serdecznie polecić Wam tą pozycję i mieć cicho nadzieję, że przypadnie Wam do gustu podobnie jak i mi, bo ja z książkami z tegoż ciągu narracyjnego bawię się świetnie i mam nadzieję, że się to nie zmieni aż do samego 9 tomu i myślę, że to jest wszystko, bo ponad 9 tomów chyba już nic nie wyjdzie, ale zobaczymy. Tym niemniej polecam, oby Wam podeszła, a ja standardowo zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.